Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto, realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. No i dziś z prawdziwą przyjemnością zapraszam Państwa do wielu pasji i to będą z reguły pasje prozdrowotne. O pewnych rzeczach wiem, o pewnych rzeczach się dowiem. Człowiek, który uważa, że jest lepiej, co w dzisiejszych czasach nie jest znowu aż tak modnym podejściem do życia. <laughs> Gościem moim i Państwa Michał Zarębski. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pretekstem, nie wiem, fundacja, stowarzyszenie?
No, fundacja, firma.
Fundacja, firma.
Tak, ogólnie marka Jest Lepiej.
Jest lepiej. Jak myślę o tej marce, to cały czas myślę o bieganiu, że gdzieś jest organizacja różnego rodzaju imprez. Bo proszę Państwa, dzwoniąc do Michała, Michał mówi: nie, nie mogę, bo za 3 dni biegnie 300 osób. Ja mówię, gdzie biegnie? A w imprezie takiej czy takiej. To jedno, ale to druga działalność to jest fizjoterapeuta, tak?
Tak. Mentor zdrowia już bym nawet powiedział.
Mentor zdrowia.
<laughs> Tak, tak, tak.
Ach, nawet tak. Dobra. Czyli tematów jest kilka. Odcinek nie może być za długi, bo będzie go za mało ludzi oglądało, więc się skupmy.
O, jest. Okej.
Ale lecimy z tym, co musi być. Częstochowianin?
Częstochowianin, z krwi i kości.
Z dziada pradziada?
Rodzice mamy częstochowianie, rzeczywiście, a rodzice taty Skierniewice.
O, proszę. I co? Miłość połączyła i Michałek przyszedł na świat w Częstochowie.
Tak się złożyło.
Szkoła średnia?
Liceum Sienkiewicza czwarte LO.
O, najbardziej zapamiętany belfer? Tak pozytywnie albo negatywnie, no bo to różnie może być.
No, myślę, że to fakt. Bardzo pozytywnie doktor Ćwik, rzeczywiście doktor, a wtedy mówiliśmy oczywiście profesor na nauczycieli, nauczyciel biologii, no i nauczycielka matematyki, pani, moment, i teraz mi uciekło nazwisko, no też starsza pani, tak jak i doktor Ćwik, ale rzeczywiście no, z pasją do uczenia.
Mhm. Czy to by nie była pani Jaszewska?
Nie, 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 nie Jaszewska, no właśnie, uciekło mi nazwisko.
A właśnie, ach, za dużo masła.
<laughs> Za dużo ludzi dookoła i nazwisk do zapamiętania.
<laughs> Dobrze. Michał, to jest tak, że co, po szkole średniej studia, rozumiem.
Tak.
Medycyna, rozumiem.
Fizjoterapia konkretnie.
Mhm. Fizjoterapia to znaczy co? Bo ja nie wiem, co to znaczy, wiesz, kojarzy mi się trochę z fizyką i trochę z terapią.
Tak, no fizjoterapia właściwie dlaczego? Dlatego, że od dziecka byłem sportowcem, czynnie uprawiałem i profesjonalnie lekkoatletykę w naszym CKS-ie Budowlani i tak na dobrą sprawę właściwie zawsze mnie interesowały tematy zdrowotne.
Mhm. Aha.
A to tak naprawdę pewne kombo, no bo fizjoterapia to jest leczenie ruchem, można by było powiedzieć w jednym zdaniu.
Mhm. No ale to też jest uciskanie, masowanie i tak dalej, i tak dalej.
Tak, no praca z tak zwanymi punktami spustowymi, z powięzią, nastawianie, jak to się mówi kolokwialnie, czyli manipulacje stawów.
No ale to jest tak, że ty na przykład opiekujesz się sportowcami?
No, znaczy ja mam bardzo przeróżnych pacjentów, klientów, począwszy od dzieciaków 4-5-letnich, skończywszy na osobach 70-paroletnich, poprzez sportowców też.
Ale to jest tak, że ktoś przychodzi do ciebie i mówi, szczyka mnie tu, boli mnie tu, ty go oglądasz i mówisz, proszę robić takie ćwiczenia, proszę to, to i tak dalej.
Tak.
Także jak gdyby z jednej strony masujesz, z drugiej strony podpowiadasz, jaką pracę trzeba wykonać, żeby ten ból ustąpił.
I żeby przede wszystkim nie wracał, bo to jest najważniejsze.
A, nie wracał, bo ból lubi wrócić.
Lubi.
Oj. <laughs> Chyba że ból zęba, którego się wyrwie, no to już wtedy nie ma i też już nie wróci.
No i też nie wróci. <laughs> Dokładnie.
Dobrze, dostałem łapówkę. Muszę pokazać tutaj może do tej kamery, nie wiem, czy złapię, o, proszę, jest lepiej. Skąd w ogóle pomysł? Co? Ile to jest lat?
Jest lepiej, to jest bodajże 6 lat.
6?
Samą, właściwie moja, można powiedzieć, kariera zawodowa, jeśli można tak powiedzieć, to jest 16 lat pracy z drugim człowiekiem po fizjoterapii, bo 16 lat jestem po studiach. Natomiast sam brand i marka Jest Lepiej to jest bodajże, nie no, jakie 6 lat? Co, matko, 10 lat.
10 lat, czyli urodziny okrągłe niedługo.
10 lat. No, tak można powiedzieć, że dokładnie.
Jest pretekst do imprezy.
Jest pretekst, to jest.
<laughs> Ale wiesz, ty w życiu tylko pracowałeś w zawodzie, czy robiłeś inne rzeczy? Bo to jest tak, że ludzie, wiesz, czasami połowę życia szukają tej swojej drogi. Ja to nazywam wąskotorówką, którą w końcu wskoczą i jadą, jadą i są spełnieni, szczęśliwi i realizują się.
Tak.
Czy zanim Czy to było tak, kończysz studia i od razu jesteś po prostu w zawodzie i pracujesz jako fizjoterapeuta i czy były po drodze różne chocki, klocki?
Nie, znaczy jedynym chockiem klockiem to było to, że to był rok 2006 i to były jeszcze takie czasy troszkę inne niż teraz dla tych osób, które kończą studia, bo ciężko było znaleźć pracę w zawodzie. Ale ja od początku starałem się o pracę w zawodzie i właściwie po studiach najpierw byłem na tak zwanym stażu dla bezrobotnych za grubą kasę, czyli 500 zł <laughs> miesięcznie. Albo o, dokładnie 480, no, 486 zł w szpitalu jeszcze na parkitce.
486. Ja to pamiętam, bo ja też byłem.
No a w międzyczasie cały czas szukałem tak naprawdę, rozwijałem się, pracowałem, próbowałem łapać, gdzie się tylko da, pacjentów, klientów i no i tak cały czas w zawodzie.
Mhm. To jest tak, że padło słowo mentor.
Tak.
No to jest takie dość ciężkie słowo niosące taki duży ładunek emocjonalny, ale co, tak czujesz się?
Mhm.
Już czujesz się tak mocny w tym swoim fachu, że możesz się tak nazwać?
Tak się nazwałem, Wojtek, tak, czuję się mentorem zdrowia, ponieważ 16 lat mam już doświadczenia w pracy z drugim człowiekiem. Dodatkowo ogromną ilość kursów za sobą. Dodatkowo permanentnie się dokształcam, czytam i dalej rozwijam. Więc jakby fizjoterapia to już nie tylko to, czym się zajmuję.
Mhm.
Bardziej zaczynam się coraz bardziej zajmować szerzej. Oczywiście to też jest praca z blokadami ciała, ale to też jest praca ze stroną mentalną, z emocjami.
Czyli psychologia?
Psychosomatyka bym bardziej powiedział, bo psyche i soma, czyli głowa i ciało, no ewidentnie się łączy.
Psychosomatyka. Mhm. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać z Twojej pomocy, z Twojej wiedzy, to jak Cię najłatwiej znaleźć?
Najłatwiej myślę moja strona, zapraszam, michałzaremski.pl, niedawno powstała. Tam jest o tym, o moim mentoringu zdrowia, czyli właśnie o usłudze indywidualnej.
Mhm.
Tam też jest o moich wykładach, warsztatach, które prowadziłem i będę dalej prowadził. Tam też jest o tym, że uczę wystąpień publicznych, czyli tego prowadzenia imprez wszelakich, nagrywania różnych filmów, czy to na YouTube'a eksperckich i
Mhm. MichałZarębski.pl zajrzę, nie zaglądałem.
zapraszam serdecznie.
Co podejrzę, co kolega tam wymyślił.
Zapraszam.
<laughs> Te biegi, słuchaj, bo o co to chodzi?
Zapraszam.
No, to znaczy, że fizjoterapeuta postanowił zaktywizować część społeczeństwa Częstochowy i organizuje biegi, czy to zupełnie jest pokłosie tego lekkoatletycznego wiesz, no, tej historii twojej uprawiania tego sportu?
Wiesz co, Wojtek, bardzo dobrze to ująłeś. Tak, postanowiłem zaktywizować część Częstochowy, a ostatnimi czasy jak patrzę, to nie tylko Częstochowy, bo to powoli się ten projekt rozwija szerzej, idzie poza Częstochowę, wychodzi, co mnie bardzo cieszy. Tak, uważam, że aktywność sportowa niesie pewną dobrą energię dla ludzi i to, że ja mam tą przeszłość sportową za sobą, to, że dalej żyję aktywnie, to wiem, że najzwyczajniej w świecie żyjąc aktywnie po prostu jest lepiej.
Aha.
Dlatego też pod marką Jest Lepiej nie tylko fizjoterapia i pomoc, czy mentalna, czy manualna drugiemu człowiekowi, ale też imprezy sportowe. No zresztą, tak jak się umawialiśmy, to tydzień temu, patrząc aktywnie w Blachowni, bo tak jest lepiej, druga edycja, no i 320 no, startujących.
Mhm. Mhm. Uczestników, proszę.
Dokładnie tak.
Ty też pobiegłeś?
Nie, ja akurat tam właśnie byłem prowadzącym i dbałem o to, żeby...
<laughs> Na mikrofonie. Biegnij, biegnij, nie dasz radę.
<laughs> Tak, tak, tak. Dokładnie. O to, o to, żeby ludzie się dobrze bawili i żeby im kibicować, tak?
No jest super. Dobra, MichałZarębski.pl, jak mogłem, tak zareklamowałem. Chłop robi dobrą robotę, jest fachowcem, także nie mam tu sobie absolutnie nic do zarzucenia. Łapówę dostałem, o tu, tak żeby nie było, także no wiecie, no nie ma nic za darmo, nie? <laughs> Ale to oczywiście żarty. Przejdźmy do ploteczek, plotuniek. Kuchnia, kuchnia, kuchnia. Zwracasz uwagę na to, co jesz?
Oj, bardzo.
Ważysz, czy mierzysz, liczysz te kalorie?
Nie, nie, nie popadam w paranoję. Uważam, że to mierzenie, ważenie, to naprawdę można to troszkę inaczej poukładać.
Tak?
Tak, ale oczywiście patrząc na to, co wrzucamy no, do siebie, do środka.
Do organizmu. A jeżeli by cię ktoś zaprosił na kolację, no i chciałby cię tak ująć, wiesz, to co musiałby ci podać, żebyś powiedział, no kurde, chłopie, albo no, pani gospodyni, aleś pani trafiła w moje serce.
No na pewno by to było na pewno coś wartościowego i z jakością, bo od paru ładnych lat już patrzę na, jakby doceniam jakość w jedzeniu. Natomiast na pewno no, moje serce skradła już parę ładnych też lat temu, no kuchnia włoska, co tu dużo mówić.
Mhm. Włoska.
Tak.
Aha, czyli pasta, pizza, lasagna.
Dokładnie, ravioli, owoce morza, no, szynki parmeńskie i tak dalej.
Aha, czyli w tym kierunku. Aha, no to dobrze, ładnie. Ja też, ale jeżeli bym miał wybierać, to wolałbym zostać przy kuchni polskiej, że jednak te placki, czy na cienkim, czy na grubym, to tak.
No wiesz,
I za makaronami też jakoś tak niespecjalnie, ale to ja.
ale placuszki ziemniaczane, Wojtek, ach.
Tak, a nie, no to wiadomo. Dobrze, muzyka, o. Czy muzyka w twoim życiu odgrywa jakąkolwiek rolę, a jeżeli tak, to jaką?
Muzyka w moim życiu odgrywa ogromną rolę. Ja sobie nie wyobrażam życia bez muzyki.
Czyli jest ona Ale na słuchawkach, czy raczej w domu, na...
O. Wiesz co, właściwie wszędzie bym powiedział. Jak biegam, to na słuchawkach.
Tak.
Jak jestem w domu, to bardzo często wykorzystuję amplituner no i daję do pieca.
I dajesz. <laughs>
Także no, nie wyobrażam sobie bez.
Aha. A jeżeli byś miał wymienić trzy zespoły, czy trzech artystów, którzy są dla ciebie top the top, to kto to by był?
Oj, bardzo trudne pytanie, bo ja tak jak jestem, myślę, że taki wielopłaszczyznowy w działaniach moich szeroko, to tak samo muzycznie szeroko.
Tak szeroko.
No na pewno, nawet rozmawialiśmy wcześniej, na pewno Koma, która już niestety nie istnieje, to był mój zespół przez wiele lat i do tej pory uwielbiam posłuchać Komy.
Mhm.
Lubię posłuchać rocka, ale lubię posłuchać i też hip-hopu czasem słucham z moim synem, który też często coś puszcza. Także jestem bardzo otwarty na muzykę, uwielbiam męskie granie.
Mhm.
Ostatnio Paolo Nutini na przykład, czyli Amerykanin włoskiego pochodzenia, też taki rockowa, dobra muzyka, którą mi gdzieś tam puścił kolega. No to tak naprawdę YouTube robi ogromną robotę, bo możesz sobie tam grzebać i to nie ma końca.
Tak, szukasz. Tak, dokładnie.
A czasem nawet posłucham mantry, bo moja żona jest specjalistką w wyszukiwaniu pięknej i lekkiej też muzyki i no i bardzo lubię, ona często podrzuca.
A czy, przepraszam, czy mamy do czynienia z małżeństwem o podobnej profesji?
Nie, nie o podobnej profesji, nie.
Nie, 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 nie. Ale żona nie jest żadną terapeutką, czy...
Żona nie jest terapeutką, żona jest nauczycielem fizyki i matematyki.
Aha. O, grubo.
Grubo, natomiast jest też, jak to mówię, taką dobrą duszą i niesie coś w rodzaju terapii.
A, no to wiadomo, no to przecież
<laughs>
ktoś to ognisko musi, wiesz, rozniecać to.
Oj tak.
No to fajnie, to się cieszę. Dobrze, film. Był jakiś film, który obejrzałeś, który bez mrugnięcia okiem poleciłbyś naszym widzom? Tak na zasadzie, że oglądają ten wywiad, kończą i odpalają. Jest coś takiego?
No wiesz, ja uwielbiam kino Quentina Tarantino. To są filmy, które mogę oglądać wielokrotnie.
Aha.
Na przykład Bękarty Wojny czy Kill Bill, nie mówiąc o Pulp Fiction.
Tak.
Wielokrotnie, już nie wiem ile razy oglądałem oczywiście Forresta Gumpa i genialnego Toma Hanksa.
No tak.
No, jakiś czas temu nasz film Johnny, dobrze mówię? Tytuł Johnny
Johnny, tak, o księdzu.
o księdzu? Nie, nie Twardowski, ksiądz, nie pamiętam nazwiska, no właśnie.
Nie.
I znowu wychodzi nam masło. <laughs>
<laughs>
Piękny film, na którym ciężko nie uronić łzy, o takich naprawdę no, sporych wartościach, tak? A tydzień temu oglądałem świetny film o Nike tak naprawdę i o Michaelu Jordanie.
Mhm.
Także też bardzo dobry film z rolą główną Matta Damona, którego też bardzo lubię jako aktora.
Mhm.
Także no tak, no dobre kino, fajna rzecz.
Super. Książka jest? Czytasz?
Oj, czytam, uwielbiam czytać, podobnie jak z muzyką, to czytam też dość szeroko, chociaż
Tak. Ale to jest literatura zawodowa, czy też wchodzisz w beletrystykę?
beletrystykę też, tak dla relaksu, natomiast głównie rzeczywiście literatura zawodowa.
Mhm. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty na obecną chwilę postrzegasz to miasto?
Ja zawsze powtarzam, że jestem lokalnym patriotą, natomiast widzę oczywiście zalety i wady gdzieś tam, które się pojawiają. Ostatnio parę rzeczy mnie troszkę gdzieś tam pobolewa, natomiast zawsze będę dumnie mówił, że jestem częstochowianinem. Uważam, że nasze miasto jest bardzo wygodne do życia.
Mhm.
Nie jest małą wioseczką, nie jest też wielkim molochem, czyli na przykład takim Wrocławiem, w którym studiowałem i często się w nim pojawiam i fajnie jest być tam na weekend, ale funkcjonować tam na co dzień nie do końca, także no, trzymam kciuki za rozwój naszego miasta i zawsze będę mu dobrze życzył i też starał się dołożyć tą taką choćby małą cegiełkę do tego, żeby no chociażby dawać takie pozytywne natchnienie i dobrą energię ludziom w naszym mieście.
Mhm. Pięknie, pięknie. Mój znajomy umówił się na próbę studio w Warszawie. Jechał z północy, z Częstochowy. No i dojechał do Warszawy, do tego studia. No i kolega, który nagrywał z nim tą płytę, który był z Warszawy, spóźnił się na to nagranie, ponieważ był z Warszawy i jechał 3 godziny. <laughs> Z jednego kawałka miasta do drugiego jechał 3 godziny.
No.
I on mówi, wiesz, wolę mieszkać w Częstochowie, bo mam <laughs> bliżej, szybciej na próbę niż ty, także te odległości, chociaż ta komunikacja w naszym mieście, no czekamy, żeby w końcu tam parę tych węzłów gordyjskich rozwiązać, bo to jest chore.
Dokładnie. No. No, tak, rozwiązać, zgadza się.
Dobrze. No nie wiem, chciałbyś o czymś powiedzieć, zareklamować? Może się coś zbliża, albo jest jakaś edycja, albo no nie, albo no nie wiem, no tak już na koniec, bo musimy kończyć.
Musimy kończyć.
Mhm.
Co ja mogę? Zaprosić mogę na moją stronę michałzaremski.pl i wierzę, że tam wiele osób może skorzystać z tej mojej wiedzy, którą 16 lat zbierałem i dalej gromadzę i rozwijam.
Mhm. Mhm.
Zapraszam na stronę jestlepiej.pl. Tam wiele informacji o nas, o tym, co robimy w mieście, między innymi nasza sekcja biegowa Jest Lepiej Run Team, sekcja Jest Lepiej imiennych Nordicoholików, czyli osób chodzących z kijkami, uprawiających Nordic Walking.
No właśnie, Nordic Walking.
<laughs>
No, bo to ty gdzieś zacząłeś, tak?
No tak, no myślę, że tutaj.
No nie bądź taki skromny. Zacząłeś czy nie zacząłeś?
<laughs> No zacząłem.
To ty to się...
Ja pamiętam te czasy, to był 2009 rok, kiedy no, zostałem instruktorem Nordic Walking w Częstochowie i tak naprawdę jeszcze mało kto wiedział o tym Nordiku.
No.
No i prowadziłem słynny już trening, bo w soboty o godzinie 9 w Lasku Aniołowskim, na który serdecznie zapraszam wszystkich, zróbcie to dla swojego zdrowia. Prowadzimy go co tydzień, no ale to zaczynałem wtedy jako jedyny instruktor w Częstochowie i no były też takie sytuacje, kiedy przychodziłem, a nikogo nie było niestety, mimo że reklamowałem, opowiadałem, zapraszałem.
Mhm. Było, tak. Mhm.
No i robiłem sam ten trening Nordic Walking.
No ale teraz my jesteśmy potęgą, jesteśmy Argentyną na mapie Polski.
Dokładnie tak.
Proszę Państwa, Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Świata. Marcin Cieśluk bije rekord świata w przejściu 24 godziny.
24 godziny.
Chłopak idzie po prostu 100 mil kijkami.
100 mil. Tak.
No, koniecznie. Sobota, godzina 9 rano w Lasku Aniołowskim.
Tak jest, zapraszam.
Kto chciałby, to niech skorzysta. Dobra, kończymy. Czego życzyć?
Czego życzyć?
Tobie, no.
Czego życzyć?
Zdrowia ci życzę.
Zdrowia tak, o zdrowie dbam. Czego mi życzyć? Myślę, że spełnienia takiej mojej wizji przyszłości.
Dobrze, i niech tak będzie. Proszę Państwa, gościem moim i Państwa miłośnik Komy, miłośnik włoskiego jedzenia, notabene z Włoch niedawno wrócił, dlatego taki ładnie opalony. No, u nas tak różnie na razie z tym słońcem. <laughs> Fizjoterapeuta, sportowiec, społecznik, działacz,
Mentor zdrowia. <laughs>
oczywiście, kurczę, mentor zdrowia Michał Zarębski. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Tu do tej kamery machamy.
Machamy, pozdrawiamy serdecznie, wszystkiego dobrego.
No, trzymajcie się ludziska, pa pa.